Cześć! W tym materiale przedstawię dla Was sześć najbardziej popularnych form ogrzewania w naszym kraju pod względem technicznym, komfortu, ceny oraz ich przyszłościowym potencjale. Także usiądźcie wygodnie i zapraszam do obejrzenia pełnego materiału. jeden. Ogrzewanie gazowe. Wymaga instalacji kotła gazowego oraz sieci rur rozprowadzających ciepło. Sprawność nowoczesnych kotłów gazowych to między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć procent, co oznacza wysoką efektywność energetyczną. Wymaga dostępu do sieci gazowej lub instalacji zbiornika na gaz płynny. Ogrzewanie gazowe jest wygodne i niemal bezobsługowe, gdyż system działania zachowuje się automatycznie. Możliwość precyzyjnego sterowania temperaturą w każdym pomieszczeniu za pomocą odpowiednich termostatów. Praktycznie bezgłośne działanie urządzenia. Średni koszt roczny dla pomieszczenia dwadzieścia pięć metrów kwadratowych to między osiemset siedemdziesiąt a tysiąc dwieście złotych w sezonie zimowym. Początkowa inwestycja w kocioł i instalację może być wysoka, ale koszty operacyjne są relatywnie niskie. Wrażliwe na wahania cen gazu na rynkach światowych. Gaz ziemny jest jednym z najczęstszych paliw kopalnych, ale przyszłość gazu może być ograniczona przez przepisy środowiskowe. Możliwe przejście na biogaz i wodór w przyszłości, co zwiększa perspektywy ekologiczne. dwa. Ogrzewanie elektryczne, pompa ciepła, powietrze, woda. Pompa ciepła, powietrze, woda to system wykorzystujący energię otaczającego powietrza, aby ogrzewać wodę, która następnie rozprowadza po domu ciepło. Jest to urządzenie, które efektywnie przenosi ciepło z zewnątrz do środka budynku, nawet przy niskich temperaturach. Pompa ciepła działa na zasadzie obiegu termodynamicznego, podobnie jak lodówka, ale w odwrotnym kierunku. Czyli pobiera ciepło z otoczenia, a energia elektryczna służy głównie do napędzenia sprężarki. Pompy ciepła mają bardzo wysoką efektywność, mierzoną współczynnikiem C O P, który może wynosić nawet do pięciu. A oznacza to, że jeden na kilowatogodzina energii elektrycznej urządzenia może wygenerować do pięciu kilowatogodzin ciepła.
Pompy ciepła są praktycznie bezobsługowe, a systemy mogą być w pełni zautomatyzowane, pozwalając na precyzyjne zarządzanie temperaturą w całym domu. Są ciche w działaniu i nie generują bezpośrednich emisji spalin ani innych zanieczyszczeń. W nowoczesnych systemach pompa ciepła może działać zarówno do ogrzewania pomieszczeń, jak i podgrzewania wody użytkowej, co zwiększa jej funkcjonalność. Systemy pomp ciepła często współpracują z ogrzewaniem podłogowym, co zwiększa efektywność przekazywania ciepła. Pompa ciepła powietrze-woda ma wyższe koszty instalacji w porównaniu do innych systemów ogrzewania. Mogą one wynosić od dwudziestu kilku do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych, w zależności od wielkości instalacji i specyfiki budynku. Koszt operacyjny jest jednak niższy, szczególnie w przypadku dobrze wyizolowanych budynków. Dla pomieszczenia dwudziestu, o dwudziestu pięciu metrach kwadratowych i zapotrzebowaniu na ciepło w okresie zimowym wynoszącym tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilowatogodzin, przy średnim współczynniku C O P wynoszącym cztery, zużycie energii elektrycznej wyniesie około czterysta trzydzieści kilowatogodzin, a to przy średniej cenie prądu siedemdziesiąt siedem groszy daje nam koszt ogrzewania około trzystu trzydziestu złotych za sezon. I podkreślam tutaj, że mówimy cały czas o jednym pokoju, który ma dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Możliwość dodatkowych oszczędności w połączeniu z instalacją fotowoltaiczną, co, co pozwala na produkcję energii elektrycznej na własne potrzeby. Pompy ciepła są uważane za jedną z najbardziej przyszłościowych i ekologicznych form ogrzewania, ponieważ wykorzystują odnawialne źródła energii, takie jak powietrze, i nie emitują bezpośrednio dwutlenku węgla. Coraz większe wsparcie ze strony programów dofinansowania, takich jak na przykład Czyste Powietrze, obniża koszty instalacji i sprawia, że ta technologia staje się coraz bardziej dostępna. W dłuższej perspektywie pompy ciepła mogą stać się standardowym rozwiązaniem w nowych budynkach oraz w ramach modernizacji starszych domów, szczególnie w kontekście europejskich przepisów dotyczących redukcji emisji. trzy. Ogrzewanie elektryczne. W tym przypadku omówimy ogrzewanie po prostu klimatyzatorem. Klimatyzator to nic innego jak pompa ciepła powietrze-powietrze, które pobiera ciepło z zewnętrznego powietrza i przekazuje je bezpośrednio do powietrza w pomieszczeniu. Funkcjonuje wtedy w formie klimatyzatora z włączoną funkcją grzania. Klimatyzator składa się z jednostki zewnętrznej, odpowiedzialnej za pobieranie i wymianę ciepła, oraz jednostki wewnętrznej, która przekazuje to ciepło do wnętrza pomieszczenia za pomocą nadmuchu, czyli wentylator. Sprawność klimatyzatorów działających jako pompy ciepła mierzona jest współczynnikiem C O P, I również jest bardzo wysoka, bo osiąga wartości nawet do czterech, co oznacza, że jedna kilowatogodzina energii może nam dostarczyć cztery kilowatogodziny ciepła. Nie wymaga instalacji wodnych ani rur, ciepło jest rozprowadzane bezpośrednio przez powietrze, co sprawia, że system jest prosty w instalacji. Klimatyzatory mogą bardzo szybko podnieść temperaturę w pomieszczeniu, co jest korzystne w przypadku nagłej potrzeby ogrzania. Możliwość precyzyjnego sterowania temperaturą za pomocą pilota lub aplikacji z możliwością ustawienia harmonogramu działania. Działa dwufunkcyjnie. Latem służy do chłodzenia, a zimą do ogrzewania, co zwiększa jego wszechstronność. Może być nieco głośniejszy niż inne formy ogrzewania, na przykład gaz czy pompy ciepła wodne, ze względu na pracę wentylatorów w jednostkach wewnętrznych, ale nowoczesne modele są dosyć ciche. Ogrzewa tylko przestrzeń, w której działa jednostka wewnętrzna. Nie rozprowadza ciepła po całym budynku, tak jak tradycyjne systemy centralne. Koszt instalacji klimatyzatora z funkcją grzania jest relatywnie niski, zazwyczaj wynosi od kilku do kilkunastu tysięcy złotych, w zależności od mocy urządzenia i specyfikacji. Koszt operacyjny jest umiarkowany, głównie dzięki wysokiemu współczynnikowi C O P i dla pomieszczenia dwadzieścia pięć metrów kwadratowych o zapotrzebowaniu na ciepło w sezonie zimowym wynoszącym tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilowatogodzin, przy C O P na poziomie trzech zużycie energii wyniesie około pięćset osiemdziesiąt kilowatogodzin, a to przy cenie prądu siedemdziesiąt siedem groszy da czterysta pięćdziesiąt złotych za sezon. Klimatyzator zużywa mniej energii elektrycznej niż tradycyjne grzejniki elektryczne, co czyni go bardziej opłacalnym rozwiązaniem. Klimatyzator, czyli pompa ciepła powietrze-powietrze, jest technologią o dużym potencjale rozwoju, zwłaszcza w obszarach o łagodniejszym klimacie, gdzie temperatury rzadko spadają poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza. W takich warunkach systemy te działają z dużą efektywnością. Zyskuje na popularności ze względu na dwufunkcyjność, grzanie i chłodzenie, co przy rosnących temperaturach latem staje się bardzo istotnym atutem. W połączeniu z odnawialnymi źródłami energii, jak fotowoltaika, klimatyzator może być praktycznie neutralny węglowo, co zwiększa jego atrakcyjność jako ekologicznego rozwiązania. W przyszłości możliwe jest zwiększenie efektywności technologii, zwłaszcza w kontekście innowacji w zakresie izolacji i materiałów. cztery. Ogrzewanie węglem. Wymaga pieca oraz systemu rozprowadzenia ciepła.
czyli rury, grzejniki. Niska sprawność energetyczna w porównaniu do innych źródeł ciepła. Produkcja dużej ilości spalin i zanieczyszczeń. Wymaga ciągłej obsługi, dokładania węgla, usuwania popiołu i czyszczenia pieca. Konieczność składowania paliwa, czyli węgla, co wymaga dodatkowych przestrzeni. System nie zapewnia takiej precyzyjnej kontroli temperatury jak ogrzewanie gazowe czy elektryczne. Średni koszt roczny dla pomieszczenia dwadzieścia pięć metrów kwadratowych może się oczywiście mocno wahać, ale wynosi między dwa a dwa i pół tysiąca za sezon. Koszt węgla rośnie, a jego dostępność może się zmniejszyć w przyszłości. Instalacja pieca węglowego jest relatywnie tania, ale koszty operacyjne mogą być naprawdę wysokie. Przyszłość węgla jest ograniczona ze względu na zaostrzające się przepisy środowiskowe, ograniczenia emisji dwutlenku węgla i dążenie do dekarbonizacji. Węgiel staje się coraz mniej opłacalny zarówno finansowo, jak i ekologicznie. Możliwe zakazy jego użycia w miastach i ograniczenia dla gospodarstw domowych. pięć. Ogrzewanie peletem. Wymaga pieca na pelet oraz systemu rozprowadzającego ciepło. Pelet jest produktem ekologicznym, powstającym z biomasy, co sprawia, że jest to bardziej ekologiczne źródło ciepła niż węgiel. Wymaga jednak miejsca do przechowywania paliwa, granulatów peletu. Jeśli chodzi o komfort, piec na pelet jest bardziej zautomatyzowany niż piec na węgiel, ale nadal wymaga okresowego uzupełniania paliwa. Częstsze w użytkowaniu niż węgiel, mniej popiołu i zanieczyszczeń. Możliwość zainstalowania automatycznego podajnika, co zmniejsza ilość pracy. Jeśli chodzi o koszt, średni koszt roczny dla pomieszczenia dwadzieścia pięć metrów kwadratowych wyniesie do tysiąca złotych w sezonie, a koszt peletu jest stabilniejszy niż węgla i gazu. Początkowa inwestycja w piec na pelet jest wyższa, ale za to paliwo jest tańsze od gazu oraz prądu. Ekologiczna przyszłość dzięki powstawaniu peletu z odnawialnych źródeł, z biomasy, wzrost zainteresowania peletem jako bardziej ekologicznego źródła ciepła, możliwość dalszego rozwoju i obniżenia kosztów produkcji, co może zwiększyć dostępność. I sześć. Ogrzewanie drewnem. Wymaga kominka lub pieca, które są stosunkowo tanie w instalacji. Drewno opałowe ma niższą sprawność energetyczną niż gaz czy prąd, ale w dobrze zaizolowanych budynkach może być skuteczne. Wymaga regularnej obsługi, dokładanie drewna i czyszczenie kominka. Jeśli chodzi o komfort, ogrzewanie drewnem to bardziej rustykalna metoda, wymagająca stałej uwagi i uzupełnienia paliwa. Przestrzeń magazynowania drewna jest konieczna w tej sytuacji.
Tworzy atmosferę, ciepło kominka i ma walory estetyczne, ale wygoda jest niższa w porównaniu do gazu czy prądu. Jeśli chodzi o koszt średni roczny dla pomieszczenia dwadzieścia pięć metrów kwadratowych wyniesie do ośmiuset złotych w sezonie zimowym. Drewno jest jednym z najczęstszych paliw, ale wymaga stałego dostępu i regularnej pracy, czyli przygotowanie drewna, przechowywanie. Cena drewna może się różnić w zależności od regionu oraz oczywiście dostępu. Jeśli chodzi o przyszłościowy potencjał, drewno jako surowiec odnawialny ma potencjał przyszłościowy, szczególnie przy odpowiednim zagospodarowaniu zasobami leśnymi. W miastach mogą zostać wprowadzone ograniczenia co do użycia kominków ze względu na względy zanieczyszczenia powietrza. Ogrzewanie gazowe i pompy ciepła, czyli powietrze, woda oraz powietrze, powietrze, czyli klimatyzatory są najbardziej komfortowymi i nowoczesnymi rozwiązaniami, które oferują wygodę, automatyzację i wysoką efektywność energetyczną. Pompy ciepła mają również dodatkowy plus w postaci ekologiczności, ale wiążą się z wyższymi kosztami instalacji. Ogrzewanie węglem i drewnem to tradycyjne, ale mniej wygodne i bardziej pracochłonne metody, które generują wyższe emisje zanieczyszczeń. Węgiel traci na znaczeniu ze względu na ekologię, a drewno jest bardziej zrównoważonym wyborem w regionach z dostępem do tego surowca. Pelet to natomiast kompromis między ekologią a wygodą, oferujący dobrą efektywność energetyczną, choć wymaga magazynowania paliwa i inwestycji w piec. Przyszłość zdecydowanie leży po stronie tych ekologicznych rozwiązań, takich jak właśnie pompy ciepła, które będą zyskiwać na popularności w miarę wzrostu kosztów energii konwencjonalnej oraz wprowadzenia regulacji dotyczących emisji dwutlenku węgla. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do innych naszych materiałów. Do zobaczenia.